Cześć! Nagrywam ten film jakoś na początku lutego, nie wiem, kiedy go wrzucę, w ogóle nie wiem, czy go wrzucę. Na pewno go wrzucę o osiemnastej, ale nie wiem kiedy, czy w tym miesiącu, czy za trzy miesiące, czy może za rok, ale tak stwierdziłem, że sobie nagram film jako taki eksperyment, czy jak na taki kanał, na którym mnie dawno nie było, coś jeszcze nagram, to czy ktoś w ogóle to obejrzy, bo w sumie jestem ciekaw. No w tym filmie opowiem, jak mi się żyje i co robię w sumie ciekawego, jeżeli to kogoś interesuje. Ogólnie to nie nagrywałem filmów, bo w sumie to powiem wam szczerze, że jakoś ten świat YouTube'a mnie znudził. Skupiłem się bardziej na pracy, na rzeczach prywatnych i tak dalej. Dużo rzeczy w sumie zrobiłem ciekawych, yy, między innymi mam w końcu komputer. Nie wiem, czy akurat na tym filmie widzicie gameplay nagrany na tym komputerze, ale po prostu yy, w końcu mam komputer, ten, o któ-, na który zbierałem kiedyś na live'ach. Dodatkowo, dodatkowo w sumie dużo rzeczy ciekawych zrobiłem. Dużo też miałem wypuścić projektów, ale których finalnie nie wypuściłem. Miałem, ale, ale mam, są jeszcze plany, są jeszcze plany, więc nie mówię, że nie. Od YouTube'a odszedłem totalnie, w sensie jedyne, co robię na YouTubie, to, to oglądam filmy, ale nie śledzę żadnych dram, nie wiem, co się dzieje, nie oglądam Fame M M A. Po prostu mnie to znudziło, z tego też powodu przestałem w sumie nagrywać filmy, bo nie chciało mi się już tego komentować, więc jak, jakbym miał wrócić na ten kanał, co raczej, co, co raczej się nie stanie, bo prawda, tu nikogo nie ma, to kurczę, to nie wiem nawet z czym, ale nagram se taki film dla eksperymentu, bo dlaczego by nie, ten kanał nawet już zarabiania nie ma, więc jest... A, ale zobaczymy.